Ja dzięki motocyklowi wyszedłem z depresji. W pewnym momencie swojego życia bardzo mocno straciłem poczucie własnej wartości i przestałem wierzyć w swoje możliwości. Jeździłem już wtedy na motocyklu także do psychiatry i psychologa, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę z tego, że tylko ja sam mogę sobie pomóc. Wziąłem wtedy motocykl, bo zawsze lubiłem bardzo na nim jeździć. Szczególnie lubiłem tą izolację. Jesteś tylko ty i twoje myśli, ryk silnika i konieczność dużego skupienia uwagi. Tego właśnie wymaga motocykl. Wskoczyłem na swoje sto dwadzieścia pięć i pojechałem z Kaszub w Góry Stołowe. Zajęło mi to około czterech do pięciu dni, a ostatniego dnia pokonałem dystans z Oleśnicy na Pomorze około czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Po tym wyjeździe nie miałem już depresji. Wiedziałem, że mogę być sam i dam sobie radę. Dzisiaj każdemu, kto ma depresję, doradzam: kup sobie motocykl. To jest komentarz spod filmu na Ciechan Moto, spod filmu zatytułowanego Co jazda motocyklem robi z waszym mózgiem. Kto nie widział, zapraszam serdecznie i przyznam, że nie spodziewałem się aż tak ciepłego przyjęcia tego filmu.